Sprzedał, oczywiście sprzedał.
No, konie nie były moje.
No a co miał trzymać?
No konie moje.
Miał, proszę panią, przecież...
No ale pieniędzmi się z żoną i z dziećmi nie podzielił, tak?
No.
A czy to były jej konie?
No, na deklaracji, proszę pani, mogę się podzielić, jak wuja mi koń, jak wuja nie są wspólne, no mój wuja kupił te konie, to te były, jak żona przyszła.
To były konie, to nie były jego zupełnie konie. To te konie już były, no.
I wuja, to były wuja konie, nie?
To nie zupełnie tak.
To nie były moje, to jak ja mogę decydować?
To one miał dać? I pewno temu jak ci by dał.
Bo z naszym ojcem to chyba się raczej nie da dogadać. On wie swoje i wszystko.
No bo podobno ty rozmawiasz z ojcem jako jedyny, tak?
A teraz to już nie.
Nie? No ale to możliwe, że pan Durko was namówił, żebyście nie rozmawiali z ojcem?
Nie, no to nigdy tak nie było.
No bo tak.
To była nasza decyzja, nie? A tu właśnie widzimy, gdzie się właśnie dzieje, nie? Jak tutaj jest. No. Także to na pewno była nasza decyzja, nie?
Dziś rano, gdy tylko telewizja odjechała, ktoś na drzwiach pana Piotra Durki, który to nie śpi z panią Marią, napisał: Wstyd w Kiełczewie, Durka, za przeproszeniem, kurwiarz. Jak się domyślam, napisał to po to, żeby Durka miał na piśmie i żeby nie myślał, żeby nawet nie pomyślał, że jest inaczej. Taka właśnie jest Polska.
W następnym programie. Od kilku dni pogotowie ma zakaz wyjazdów do zgonów. Pani Alicja spędziła więc przy zwłokach sąsiada dobre kilka godzin.
To wszystko w dzisiejszym czwartkowym, można powiedzieć tłusto-czwartkowym wydaniu Telekuriera. Zapraszam Państwa na spotkanie w sobotę na Telekurier Bis o 20:40. Do zobaczenia.
Kiedy prośba Steckerta o skrócenie wyroku zostaje odrzucona, więzień zrobi wszystko, by nie siedzieć kolejnych 8 lat. Podpala cele, ale nie wszystko idzie zgodnie z planem.
Kumpel z Górnej Pryczy miał wezwać pomoc. A gdyby wezwał? Zarobiłbym 2 dni wakacji. To wszystko. Dostaniesz w tętnicę. Niedaleko zajedziesz.
Steckert ucieka z więziennej karetki.
Steckert?
Żeby opóźnić pościg, porywa małego chłopca. Film Dzień Martina w Trójce Regionalnej w piątek o 22.
Henry mieszka w Londynie, jest kurierem rowerowym. Właśnie ma skończyć 30 lat, co wcale nie wydaje mu się zbyt radosną perspektywą. W taki sposób poznał swego równolatka, Marshalla, człowieka sukcesu. Kiedy zaczyna robić życiowy remanent, przypomina sobie dawne dziewczyny. Przypadkiem spotyka jedną z nich, Claire. Zdaje sobie sprawę, że wciąż jest nią zafascynowany. Claire ma jednak narzeczonego i to musi być właśnie Marshall. Jesteś cudowna w piątek o 23:45 i w sobotę 5 minut po północy.
Czy można obłożyć samochód poduszkami? Można. Tylko po co? Idź za głosem rozsądku i wybierz kompletny pakiet ubezpieczeń komunikacyjnych PZU SA.
Immunal. Mistrz samoobrony przed grypą i przeziębieniem. Produkt leku w aptekach bez recepty.
Mój syn wybrał mleko Łaki. To nowe płatki, które zawierają żelazo, wapń i aż 8 niezbędnych dla zdrowia witamin. Dzięki mlekołakom mój Jaś jest zdrowy i pełen energii. I ja też.
Mleko Łaki. Strasznie smaczne.
Gdy twoje gardło boli, jakby w środku szalało stado dzikich bestii, to w pogotowiu miej Cholinex. Cholinex usuwa ból, łagodzi obrzęk, zwalcza bakterie. Cholinex ukoi, gdy gardło boli.
Wizjer Efekt. Bielsze nie będzie.
Ty przeziębiony? A Rutinoscorbin? Nie brałeś. A mówiłem. Rutinoscorbin zapobiega i łagodzi objawy przeziębienia i grypy. Skraca czas ich trwania. W każdej aptece bez recepty. Rutinoscorbin. Bywaj zdrów.
Robiliśmy w szkole taki eksperyment.
To łup!
To pękło, a to nie. Jak się ma mocne zęby, to można kogoś ugryźć w ucho i można się postukać.
Blendamed. Szkoła zdrowego uśmiechu.